Mam tutaj fasolkę mały jaś. To jest mniejsza fasolka od tego dużego jasia. Zalewam ją dużą ilością wody i odstawiam do następnego dnia. Do mojej potrawy z fasolką przygotowałam około pół kilograma suchej fasolki, którą moczymy w przeddzień w wodzie. Tą wodę musimy odlać i jeszcze na durszlaku dobrze wypłukać fasolę. To jest cała tajemnica gotowania fasolki. Dlaczego odcedzamy tą wodę od fasolki? Ponieważ ona ma mnóstwo niedobrych związków, których naz- które nazywamy purynami. One powodują właśnie nadmierną fermentację. A fasolka jest tak niezmiernie zdrowym warzywem, ma mnóstwo, mnóstwo witamin, do tego jest zasadotwórcza, ma bardzo dobre białko, praktycznie śmiało może nam zastąpić mięso. To danie nie będzie czysto wegetariańskie, bo dodam do niego odrobinę, nieduży kawałeczek wędzonki. U mnie jest tutaj kiełbaska. Będę chciała zrobić ją w smaku tak, jakbym użyła kiełbasy chorizo, dlatego dodam czerwonej, słodkiej papryki. Bardzo mi odpowiada taki smak. Myślę, że Wam również to się spodoba. Tą fasolkę możecie oczywiście przygotować bez dodatku wędzonki i powiem Wam, że ona jest równie świetna. Teraz co jeszcze dodajemy? Na pewno sporo warzyw. Jakie macie? Może to być nawet dodatek takich warzyw jak kabaczek, jak cukinia. Nie musi to być tylko marchewka i pietruszka. Ja uwielbiam pietruszki dodatek. Nie muszę wtedy już dodawać cukru, bo pietruszka jest naprawdę bardzo słodkim warzywem. Oprócz tego łyżeczka ziół prowansalskich, nie taka czubata, tu są, to jest komplet ziół, oregano, bazylia, tymianek, cząber, bardzo dobre przyprawy właśnie na trawienie. Ze dwa listki laurowe, trzy ziarenka ziela angielskiego, sól, pieprz, papryka, dwie łyżeczki i przecier pomidorowy najlepiej domowej roboty, no lub jakiś bez konserwantów koncentrat, około pięćdziesiąt mililitrów. Oprócz wspomnianej kiełbaski jeszcze jedną cebulkę średnią. Ja jak zawsze muszę dodać troszeczkę tymianku świeżego, on naprawdę świetnie, świetnie podnosi smak. I ze trzy pazurki czosnku. Odlewam tą wodę z tymi związkami, które powodują na fermentację jelit i jeszcze dodatkowo fasolkę przepłukam dobrze pod zimną, pod bieżącą wodą.
Fasolkę zalewam wodą. Wymoczona fasolka gotuje się około godziny. Po prostu trzeba to też sprawdzać. Moczenie, to moczenie ma bardzo dużo zalet, bo fasolka również o wiele krócej się gotuje. Gdybyście gotowali taką suchą fasolkę od razu, ona by się Wam bardzo długo gotowała, około nawet trzech godzin. Stawiam fasolkę na palnik, dodaję sól. To ile dodacie soli, to jest oczywiście rzecz gustu, ale staramy się solić jak najmniej. I już teraz dodaję liście laurowe i ziele angielskie. Na pół godziny przed końcem dodam pokrojone w kostkę warzywa. Fasolka zaczyna się gotować. Należy ją przykręcić do minimum i na takim niedużym ogniu będzie sobie dochodziła do miękkości. Gotującej fasoli daję warzywa. Dosłownie na jednej łyżce oleju, którego trzeba troszeczkę rozgrzać. Należy podsmażyć cebulkę. Jak cebulka się tylko troszeczkę zrumieni, dodaję kiełbaskę. Wybierajmy te chudsze kiełbaski mimo wszystko. Podsmażam kiełbaskę. Do podsmażonej cebulki i kiełbaski ścieram czosnek. I od tego momentu już bardzo króciutko smażę. Dodaję listeczki tymianku. Świeże zioła zresztą pomagają nam trawić takie potrawy, jeśli dodajemy do nich dużo tłuszczu. Na przykład jeśli dodacie boczek, to jak najbardziej tymianek trzeba właśnie stosować. I zioła prowansalskie, tam jest wiązanka bardzo dobrych ziół. Dosypuję właśnie zioła prowansalskie, szczyptę soli i dwie łyżeczki słodkiej papryki. Wyłączam płomień, dolewam troszeczkę wody, żeby zabrać smaki z rondla i nasze takie domowe chorizo, kiełbaska z papryką, na szybko, po polsku, jest gotowa. Teraz dodaję kiełbaskę do fasolki. Zabiorę jeszcze tego wywaru z fasoli do rondla. Wymieszam dobrze wszystko to, co mi zostało w rondelku.
Dodaję przecier pomidorowy. Ja jeszcze dodam mojej ulubionej przyprawy, szczyptę chili. Mieszam wszystkie składniki. Widać, jak fasola pięknie wygląda. Trzeba fasolkę próbować, żeby ją ocenić, czy jest już odpowiednia na miękkość. Moja już. Sprawdzamy smak. Rzuciłam sporo pietruszki i marchewki, ale mimo wszystko brakuje mi tu troszeczkę tego słodkiego smaku, więc sypnę troszeczkę cukru. Fasolka pogotuje się jeszcze z pięć minut. W międzyczasie posiekam troszeczkę natki z pietruszki. Dodaję około dwóch, maksymalnie trzech łyżek bułki tartej. Kilka, dwie, trzy minutki, bułka napęcznieje i nasza fasolka zrobi się gęsta. Oczywiście możecie tradycyjnie zagęścić mąką. Na sam koniec dodaję natkę z pietruszki i wyłączam palnik. Taką fasolkę możecie zajadać z pieczywem lub po prostu solo. Jest wartościowa i nic tu więcej do niej nie potrzeba. Ja nie robiłam tak dużo tego wywaru, starałam się, żeby fasolki było jak najwięcej. Fasolki i warzyw. I niewielki dodatek wędzonki. Wspaniałe danie, treściwe, odżywcze. Dziękuję za uwagę i zapraszam na następne przepisy.